Witaj na kanale Fatos Historikos. Nie zapomnij ocenić wideo klikając lubię to poniżej. Zdjęcie przedstawia paczki świąteczne przeznaczone dla żołnierzy, którzy zginęli lub zaginęli na polu bitwy, czekające na znaczki zwrotne w Nowym Jorku w 1944 roku, podczas II wojny światowej. Departament Wojny Stanów Zjednoczonych wydał te znaczki, aby umożliwić rodzinom żołnierzy otrzymanie z powrotem korespondencji. Otwarcie sarkofagu było wielkim wydarzeniem w tamtych czasach, ponieważ grobowiec Tutanchamona był jedynym królewskim grobowcem egipskim, który został odkryty w nienaruszonym stanie do tego momentu. Grobowiec Tutanchamona zawierał wiele skarbów, w tym maskę pogrzebową faraona wykonaną z czystego złota, która stała się symbolem bogactwa i tajemnicy starożytnych Egipcjan. Kobieta używała pieniędzy jako paliwa podczas hiperinflacji, która miała miejsce w Niemczech w 1923 roku. W tamtym czasie niemiecka gospodarka była w kryzysie z powodu ciężkich reparacji nałożonych po I wojnie światowej. Historyczny moment, w którym tancerka ukłoniła się przed sędzią Dawidem Demersem podczas procesu w hrabstwie Pinellas w 1983 roku, który zakwestionował prawo antynudezowe w hrabstwie. Wówczas prawo zabraniało odsłaniania intymnych części ciała w nocnych klubach i barach, co doprowadziło do serii aresztowań tancerek pracujących w tych miejscach. Maud Wagner była amerykańską artystką tatuażu, znaną jako pierwsza profesjonalna tatuażystka w kraju. Urodziła się w 1877 roku w Kansas i pracowała jako akrobatka w cyrku, zanim została tatuażystką. Ikoniczne zdjęcie miasta San Francisco, wykonane po wielkim trzęsieniu ziemi i pożarze, które miało miejsce 18 kwietnia 1906 roku. Zdjęcie pokazuje Market Street, jedną z głównych alei miasta, w ruinach. Widać ulice pokryte gruzami, zniszczone budynki oraz ludzi chodzących po ulicach w poszukiwaniu schronienia i pomocy. Albert Einstein, Charlie Chaplin oraz żona Chaplina, Paulette Goddard, na premierze filmu Światła Wielkiego Miasta w Los Angeles, Kalifornia, w 1931 roku. W tamtym czasie Einstein i Chaplin byli jednymi z najsławniejszych i najbardziej szanowanych postaci na świecie, każdy w swojej dziedzinie. Piosenkarz Freddie Mercury, znany pod swoim prawdziwym nazwiskiem Farrokh Bulsara, urodził się w Zanzibarze, w Afryce Wschodniej, w 1946 roku, a jego matka, G.R. Bulsara, pochodziła z Indii. Dzielnica Montmartre w Paryżu, Francja, była znana z kabaretów i domów burleskowych. Wiele z nich zostało jednak zamkniętych lub ocenzurowanych przez rząd francuski, a miasto przechodziło znaczące zmiany kulturowe. Mimo to, dzielnica wciąż zachowywała wiele ze swojego bohemicznego uroku i przyciągała artystów oraz intelektualistów z całego świata. Pierwszy człowiek Michelin został stworzony w 1894 roku jako postać reklamowa dla francuskiej firmy Opon Michelin. Jest jednym z pierwszych i najbardziej znanych postaci marki w historii reklamy. Obraz przedstawia młodą kobietę o silnym i zdecydowanym spojrzeniu, ubraną w typowe zachodnie amerykańskie stroje, w tym w koszulę z flaneli w kratę, szerokie spodnie i skórzane botki. Ten wizerunek stał się ikoną kultury zachodniej w Stanach Zjednoczonych. Na zdjęciu widać pilota Królewskich Sił Powietrznych RAF, który obcina włosy podczas chwili odpoczynku w trakcie misji bojowych. Scena ukazuje moment relaksu w obliczu napięcia i niebezpieczeństwa konfliktu, a także potrzebę, aby piloci utrzymywali schludny wygląd. Na zdjęciu grają w karty najniższy, najwyższy i najgrubszy człowiek w Europie w 1913 roku. Mężczyźni w maskach tlenowych znajdują się w pobliżu samolotu Northwest Airlines na lotnisku w Bostonie w 1939 roku. W tamtym czasie Northwest Airlines wprowadziła nowe ciśnieniowe samoloty, które umożliwiały wyższe i bardziej komfortowe loty, ale również wymagały użycia masek tlenowych. Fotografia przedstawia Franklina D.
Roosevelt, przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych, w drużynie wiosłowej Harvardu, gdzie studiował w latach 1900-1904. W 1976 roku student sztuki o imieniu Daniel Feingold zmienił napis, aby brzmiał Olivio Edo, jako komentarz do niedawnej dekryminalizacji marihuany w Kalifornii. Dzięki temu żartowi tradycyjny napis zaczął oznaczać coś w stylu święta rośliny i przyciągnął wiele uwagi mediów, stając się punktem odniesienia w popkulturze. Obrazek ukazuje typową scenę codziennego życia podczas II wojny światowej, gdzie mężczyzna niesie swoją porcję mleka, przechodząc przez ulicę zniszczoną przez bombardowania. Fotografia ta stała się symbolem brytyjskiego oporu w czasie wojny, ukazując determinację i odwagę ludzi, którzy stawiali czoła codziennym trudnościom związanym z wojną. Słynna aktorka i reżyserka Ida Lupino pełniła rolę porucznika w Women's Ambulance and Defense Corps podczas II wojny światowej. 3 stycznia 1942 roku zrobiono to zdjęcie Lupino w centralnej telefonicznej w Brentwood w Kalifornii. Fotografia, o której mowa, została zrobiona w 1950 roku przez fotografa Roberta Doisneau i przedstawia dwóch francuskich mężczyzn, którzy z fascynacją i ciekawością przyglądają się butelce Coca-Coli, najwyraźniej widząc ją po raz pierwszy. Bunkier Hitlera, znany również jako Führerbunker, był kompleksem podziemnych bunkrów zlokalizowanych w Berlinie, Niemcy. Został zbudowany w 1944 roku, w końcowych etapach II wojny światowej. W latach XX wieku wiele kobiet zaczęło prowadzić i posiadać własne samochody, co wcześniej uważano za działalność wyłącznie męską. To odzwierciedlało zmiany społeczne, które miały miejsce w tym czasie, w tym emancypację kobiet i walkę o równe prawa. Ekipa filmowa zarejestrowała eksplozję atomową podczas testu Ace Prime, który odbył się na poligonie w Nevadzie w Stanach Zjednoczonych. Eksplozja była częścią serii testów broni jądrowej przeprowadzonych przez Stany Zjednoczone w czasie zimnej wojny w 1955 roku. Hugo Gernsback był wynalazcą, redaktorem i pisarzem science fiction, który żył w latach 1884-1967. Jest znany z wniesienia wielu pomysłów i wynalazków, które zainspirowały nowoczesne technologie, w tym telewizję. Jego okulary telewizyjne były urządzeniem, które umożliwiało wyświetlanie stereoskopowych obrazów w 3D. Arnold Schwarzenegger wziął udział w swoim pierwszym konkursie kulturystycznym w wieku 16 lat w 1963 roku. Konkurował w Junior Mister Europa w Niemczech, gdzie zajął drugie miejsce. Od tego czasu stał się jednym z najsłynniejszych i najbardziej udanych kulturystów wszechczasów. W latach 50. spotkania nastolatków były popularną częścią kultury młodzieżowej w Stanach Zjednoczonych i innych krajach zachodnich. Nastolatkowie zazwyczaj zbierali się w miejscach publicznych, takich jak jadłodajnie, kina, lodowiska czy parki, aby spędzać czas i dobrze się bawić. James Swake, student i aktywista na rzecz praw obywatelskich, został brutalnie pobity przez tłum w Montgomery w Alabamie w 1961 roku. Swake był członkiem grupy studentów, którzy podróżowali na południe Stanów Zjednoczonych, aby protestować przeciwko segregacji rasowej w autobusach międzymiastowych. Segregowane autobusy były powszechne w Stanach Zjednoczonych w latach 50., gdy w wielu stanach południowych obowiązywały przepisy segregacyjne, znane jako prawa Jima Crowa, które nakazywały oddzielanie białych i czarnoskórych w miejscach publicznych. Historyczny dworzec kolejowy LaSalle Street w Chicago, Illinois, w listopadzie 1936 roku. Kobiety z Korei Południowej płaczą podczas przemówienia prezydenta Rhee. To zdjęcie zostało zrobione podczas memorialnego nabożeństwa w Seulu, w Korei Południowej, w 1953 roku. Prezydent Sinus Dongho, pierwszy prezydent Korei Południowej, wygłaszał przemówienie na scenie ku czci ofiar wojny koreańskiej. Rodzina świętująca Halloween w 1976 roku.
Halloween to popularne święto w Stanach Zjednoczonych, gdzie ludzie zazwyczaj obchodzą je, przebierając się w kostiumy i dekorując swoje domy w straszne motywy. Widok z lotu ptaka na lotniskowiec USS Yorktown płynący po morzu w 1943 roku. USS Yorktown był jednym z lotniskowców klasy Essex, które służyły w marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych podczas II wojny światowej. Pierwszy prototyp przenośnej telewizji opracowany przez japońską firmę Sony w 1967 roku, noszący nazwę Sony TV 8-301. W tamtym czasie telewizory były dużymi urządzeniami, obecnymi jedynie w domach, hotelach i innych miejscach publicznych, a pomysł posiadania przenośnej telewizji był dość innowacyjny. Meksykańska artystka Frida Kahlo malująca portret swojego ojca w 1952 roku. Kahlo znana jest ze swoich obrazów, które wyrażają jej ból i cierpienie fizyczne oraz emocjonalne, ale ten obraz pokazuje bardziej osobisty i intymny aspekt artystki. Rzeźba wykonana z drewna przedstawiająca modele samochodów Corvette, stworzona w 1953 roku. Oryginalne samochody Corvette były produkowane przez firmę Chevrolet i wprowadzono je jako sportowe samochody o wysokich osiągach. Rzeźby wykonane z drewna były stworzone jako forma hołdu dla tych ikonicznych pojazdów. Żołnierze niemieccy reagujący na zdjęcia obozów koncentracyjnych, uchwycone przez amerykańskie siły na końcu II wojny światowej w 1945 roku. Obraz ten jest świadectwem szoku i przerażenia, jakie wywołały zdjęcia obozów koncentracyjnych na całym świecie, a szczególnie wśród niemieckich żołnierzy, którzy po raz pierwszy zostali wystawieni na te okropności.